Ale w prostych słowach, co to jest myślokształt? To nie jest żaden duch. To jest energetyczna forma twojej myśli. W toku swoich badań spotkałam się z bardzo dużą ilością ludzi, którzy twierdzą, że jak masz negatywny myślokształt, to już po tobie. I że trzeba myśleć tylko pozytywnie, tylko w różowych chmurkach, żeby być szczęśliwym, żeby, żeby twój tunel rzeczywistości wypełniał się tymi rzeczami, które chcesz, to nie wolno ci mieć negatywnych myśli, bo inaczej pogibniesz, U F O cię porwie, w ogóle koniec, koniec będzie twojego rodu. <laughs> Z perspektywy mnicha, który spędził sto pięćdziesiąt lat w jaskini, to jest bzdura. Myślokształt, myśloformy to są jak, jakby to powiedzieć, metafory potrzebuję znowu użyć. To są jak kukiełki, pacynki, takie struktury lalki, które leżą w naszej podświadomości. Jak pył, kurz. One same z siebie nie mają żadnej mocy. Po prostu są. Czysty chaos informacji. Po prostu są. Okej. To co sprawia, że są tak silne i programują naszą rzeczywistość, i że, znaczy rzeczywistość, nasze doświadczenie tunelu rzeczywistości. I wyście już tego doświadczyli przez niebieskiego motylka i przez liczbę dwadzieścia trzy. Wystarczyło to wrzucić i natychmiast się zaczęło pojawiać w tunelu rzeczywistości. I to wam pokazało, że tunel rzeczywistości jest kurczę programowalny, że to jest iluzja, którą my widzimy dzięki tym dwóm elementom wrzuconym do naszej percepcji.